Dzień dobry Państwu, nazywam się Leszek Skiba, jestem wiceministrem finansów i mam przyjemność powiedzieć kilka słów o tarczy antykryzysowej, która została przyjęta, przegłosowana przez Sejm w nocy z piątku na sobotę i teraz trafi do Senatu. Później tą ustawę, która, właściwie szereg ustaw, kilka ustaw, które składają się na tarczę, przegłosuje Sejm. Warto pamiętać, że takim najważniejszym rozwiązaniem, które ma wspomóc Polaków, pracowników, pracodawców w tej trudnej sytuacji, no, nie tylko związanej z samą pandemią, ale to jej trudnej sytuacji gospodarczej, jest szereg rozwiązań prawnych, które po pierwsze mają dać możliwość pracownikom otrzymywania pensji nawet w sytuacji takiej, gdy przedsiębiorstwo ma trudną sytuację, w której jest spowolnienie sprzedaży, a nawet zatrzymanie sprzedaży. To jest rozwiązanie tak zwanego postojowego, czyli taki mechanizm, w którym państwo dokłada się do pensji w różnych schematach, w tym podstawowym to jest 40% tego wsparcia. Właśnie postojowe ma na celu zachęcenie przedsiębiorców, żeby nie decydowali się na zwolnienie ludzi z pracy, tylko przetrwali ten najtrudniejszy moment, który, mam nadzieję, nie będzie trwał długo. I to rozwiązanie będzie takim najważniejszym, najbardziej kosztownym elementem całej tarczy, bo to jest właśnie, jeżeli wiele firm z tego skorzysta, to jest istotna część, która właśnie ma na celu uchronienie pracobiorców, zwykłych obywateli od tego zagrożenia utraty pracy, od bezrobocia. Jest też w tarczy szereg innych rozwiązań, na przykład dla mikrofirm, dla działalności gospodarczej jest to możliwość niepłacenia składki na ZUS przez 3 miesiące, właśnie teraz, gdy tych przychodów ze sprzedaży, z działalności nie ma lub jest znacznie mniej niż wcześniej, więc jakby tę możliwość przetrwania poprzez właśnie ulgę w zakresie składki na ZUS. Jest szereg innych rozwiązań dla firm, przesunięcie deklaracji CIT-8, czyli płacenie podatku za 2019 rok dla firm płacących podatek CIT w późniejszym okresie, dla organizacji pozarządowych aż w lipcu. Też możliwość przesunięcia płatności podatków i składek, to jest już wniosek do naczelników urzędów skarbowych, do ZUS-u w przypadku składek na ZUS. Ten okres teraz warto wykorzystać, gdy firmy są w trudnej sytuacji, naczelnicy ZUS mają świadomość, że jest to moment, w którym warto skorzystać właśnie z tych opcji rozłożenia na raty, przesunięcia płatności, gdy jest to konieczne, gdy to pozwoli uchronić firmy przed bankructwem. Czyli tarcza przede wszystkim ma na celu uchronienie właśnie przed bezrobociem, przed bankructwem, jeśli chodzi o firmy. No, takie jest zadanie państwa. Oczywiście to wszystko spowoduje, że wzrośnie deficyt, ale rolą finansów publicznych jest ratowanie gospodarki w sytuacji, kiedy mamy do czynienia z tak głębokim kryzysem, z tak trudną sytuacją jak dzisiaj. W związku z tym nie ma co się dziwić, że deficyt wzrośnie. Łącznie cały efekt na budżet pakietu antykryzysowego to jest około 75 miliardów złotych, z tym, że w tym znajduje się około 30 miliardów złotych, które jest planowane nieco później w pakiecie inwestycji publicznych, które są potrzebne w zakresie wsparcia szkół, szpitali, ale też innej infrastruktury cyfrowej na przykład. W związku z tym te wydatki na już w pakiecie to jest mniej, bo to jest około 38 miliardów złotych. Kolejne 30 pojawi się właśnie w pakiecie inwestycyjnym, który nie jest zapisany co prawda w ustawie, ale ruszy już na dniach. I to jest także łącznie 75 miliardów złotych, to są te dodatkowe wydatki planowane w 2020 roku, które są potrzebne i przede wszystkim warto o tym pamiętać, że pozwolą uchronić Polskę, mieszkańców od tego najtrudniejszego doświadczenia, jakim jest właśnie taki nagły szok wynikający z głębokiej recesji, która kompletnie zaskoczyła wszystkich. Także serdecznie pozdrawiam, Leszek Skiba.